Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Rozpowszechniła się taka plaga w internecie, często na różnych forach społecznościowych, tam Facebookach, Twitterach, w komentarzach, tam gdzieś na YouTubie i tak dalej, że ludzie, którzy się nie znają nawet, zwracają się do siebie per ty. Już nie mówię o takich kwiatkach, jak zwracanie się od razu per debilu do kogoś, który ma inne zdanie po prostu, tak, na jakiś temat. No to już w ogóle pomijam nawet milczeniem, ale coś takiego jak mówienie per ty do kogoś nieznajomego jest przejawem braku kultury. Mówiąc inaczej, jest to przejaw zwykłego chamstwa. Brak okazania, i to chamstwa w znaczeniu ściśle biblijnym. Od tego chama biblijnego, tak? Który nie potrafił okazać należnego szacunku ojcu. <clears throat> Komuś, komu się ten szacunek należy, nawet powiedzmy zakładając, że się należy, bo nieznajomy, należy ten szacunek okazać. I absolutnie nie zwracać się do kogoś nieznajomego per ty. Słyszałem też taki pogląd, gdzieś jedna pani wygłosiła, że no to tylko to tak w Polsce jest, tak to pan, pani, a gdzie bywała za granicą, bo taka światowa przecież bywała tam w różnych krajach i tam się zwyczajnie tak zwracają tam per ty, prawda, i tak dalej. I to, no dobrze, <laughs> a czy mamy brać przykład z tego zagranicznego jakiegoś takiego, no nie wiem jakiego słowa tutaj użyć, bo na język mi się nasuwa słowo prostactwo. No, polszczyzna jest językiem widać bardziej wyszukanym, więcej szacunku sobie okazujemy i tego się trzymajmy. Trzymajmy się naszych eleganckich, dobrych tradycji, a nie naśladujmy tego, co prymitywne i prostackie w zasadzie gdzieś, gdziekolwiek indziej jest. Nie. I absolutnie do kogoś, zwłaszcza już starszego i tak dalej, ale w ogóle do kogoś nieznajomego, a dorosłego człowieka zwracamy się per pan czy pani. Do ludzi płci mieszanej per państwo, tak? Czy państwo zechcieliby wysłuchać, tak?
Niech państwo zrozumieją coś i tak dalej. Per państwo, tak? Pan, pani, państwo. Oczywiście inaczej do osoby duchownej. Do księdza absolutnie nie zwracamy się per pan. Jest to przejawem znowu zwykłego chamstwa. To nie jest wyznanie wiary. Możesz być niewierzącym, nie musisz być katolikiem, żeby do duchownego katolickiego zwracać się per ksiądz. Po prostu jest taki uzus językowy odwieczny. Taka jest reguła, teza języka polskiego obowiązująca. I jeżeli ją gwałcisz, to okazujesz brak szacunku i brak kultury. Podobnie jak jest regułą, <clears throat> że kiedy kogoś znajomego mijamy, mówimy dzień dobry na przykład, czy jakoś inaczej, pozdrawiamy. Jeżeli nie pozdrawiasz, no to gwałcisz tę regułę, czyli okazujesz brak szacunku. To jest czynność jak najbardziej nacechowana. I równie nacechowaną czynnością i nacechowaną jak najgorzej jest zwracanie się do księdza per pan. Nie ma czegoś takiego w języku polskim. Do księdza mówi się per ksiądz. Czy ksiądz zechciałby, czy mogę się księdza zapytać i tak dalej. Nie pan, absolutnie nie. Podobnie do siostry zakonnej per siostra się zwracamy na przykład, tak? To jest no, proste bardzo, zwyczajne, ale no, starajmy się tego trzymać, starajmy zachować pewne reguły zarówno poprawności językowej, jak i kultury. Znam jedno środowisko, to jest polska mutacja TFP, czyli tradycja, rodzina, własność, tak? Gdzie zwracają się często nawet ludzie, którzy żyją na co dzień ze sobą per pan. Dlaczego? Jako antidotum na to prostactwo, na tę nonszalancję, która się rozpanoszyła we współczesnym świecie. Nie. Zwracajmy się do siebie z szacunkiem, nie w sposób prymitywny i prostacki.